Hej, cześć, witajcie, z tej strony Barcioszek, ze mną jest Tefek.
Tefek. A to jest y, pierwszy sezon Unturned na moim kanale, u Bartka to jest trzeci.
Trzeci. Weź, weź swoich kolegów tutaj ogarnij, zombie.
To są twoi koledzy, u.
Nie, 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 to są twoi widzowie.
<laughs>
Weź, bo on cię zabije!
Ej, bo ja przez przypadek se kuźwa zgasiłem, że nie widzę H P X D.
E, kliknij e, alt, kliknij home. Tak, home.
O kurwa, ja pod homem mam nagrywanie.
Jezus Maria, ty debilu.
<laughs>
Boże. Może ten biegacz był? Ja nie wiem w sumie. Ale zaraz pewnie kaputniesz mi tutaj.
No zaraz kaputnę, kaputnę.
Dobra, to mniejsza z tym.
Dobra, zaraz kaputnę, czekaj. Respawn.
To tepnij się do...
Gdzie ty jest?
Tepnę cię zaraz.
Za admina zebrałeś, idioto.
Nie, nie zabrałem sobie w końcu.
<laughs>
Bo mówiłeś, żeby nie zabierać, no to nie zabrałem.
No to dobra, tepnij mnie.
Teleport, tef, bar. O kurde. O kurde, gdzie jesteś? Bo ta konsolka... E, zapomniałem, że komendy teleport też nie działają bez...
Ja?
Z, bez tego.
Ja jestem w jakimś miasteczku, gdzie jest mechanik. Jestem koło jeziora chyba lub coś takiego.
No to fail. Nie działa, tyle ci powiem. Fail na starcie.
Na starcie fail znowu.
Dobra, tam dotrę do ciebie.
<laughs> Nawet nie wiesz, gdzie jestem.
Nie. Jezus Maria! Moje znienawidzone, niewidzialne zombie.
Mm.
Mapa to jest P I, jak widać.
Dokładnie, mapa to jest Pay.
Maria. Uważaj z tymi zombiakami, bo one są mocne. Mocniejsze w sensie.
Kurwa, sprinter mnie goni. A co się robiło z flar?
Z flar? Możesz je rzucić, możesz z nich latarki zrobić. La latarki, Boże, logopedów. Yy, te, jak to się nazywa?
<laughs>
Yy, pochodnie, o! Jezus Maria, logopedów, nie teraz. Żyłem już z tą symbiozie. Dobra, mam tyle broni.
Generalnie mam pięć H P i zaraz zdechnę.
A. A ja zapomniałem, jak się strzela w tej grze. I strzelam jak jakieś drewno.
Nie!
Ten, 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 ten normal to był chyba przesada. Zjem se klej.
Dobra, gramy na normalu, żeby było ciekawiej.
Ciekawiej. A wszystkie twoje poprzednie sezony były na, no, na easy, tak?
Tak, w razie czegoś będzie kompilacji śmie- kompilacja śmierci Tewka.
<laughs>
I tyle.
Dopiero jeden raz.
No, no, jeden raz za dużo. <laughs>
A ja mam tu samochód, tylko nie wiem, czy jest zatankowany.
No to podaj ci sprawdź i tyle.
Czekaj, bo póki co to tu jest pier... pierdyliard zombie.
No. Ja sobie znalazłem trochę amunicji, więc spoczko.
No dobra, mam spodnie policjanta.
No to tak jak ja. Trochę dużo amunicji mam już.
Czapkę policjanta.
Tylko mam tak mało życia, że... Że fajnie. Czas je odnowić.
Co, funtu? Nie, nie będziemy grali funtu. <laughs>
Gramy w to, no gramy przecież, no nie widzę.
Ale Bartoszek dwa tysiące dziewiętnaście tydzień, te, tydzień temu.
Tydzień! Ja, ja zmieniam cały swój światopogląd w ciągu tygodnia, więc już mi się tutaj zamknij.
<laughs>
Więc to, że zmieniłem zdanie o treści Unturned, to jest najmniejsza rzecz, jaką zrobiłem przez ten tydzień.
Generalnie to nie mają akumulatorów te samochody.
Spoko, ukradniemy z innego.
Obydwa, bo tutaj jest policyjny i czerwony jakiś.
A w którym ty mieście jesteś?
Jest tutaj posterunek policji i ten mechanik.
E, e, dobra, powiedz mi, czy ono jest na takim jakby półwyspie?
Nie wiem, co to za miasto.
I niedale...
Tak jakby.
E, I są wzgórza obok niego?
Tak. Jest stacja radiowa koło niego.
Dobra, no. E, dobra, jesteś w Charlottetown to było?
Coś takiego. Zaraz koło posterunku policji jest fire, no. Kurwa.
Może jest. Obok posterunku też.
Ta, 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 ta. Znaczy takie, no może.
No. No to dobra, jesteś w Charlottetown. Uch, e, jadę tam. O ile ten samochód będzie mógł w ogóle jeździć. Nie oglądam.
Generalnie to jak się healowało?
E, healowało? No, musisz zrobić sobie bandaż na przykład.
Aha, dobra, to muszę te ciuchy rozdrobić. Nie repair, kurde, crafting, jak ja z dawna to nie grałem.
Spokojnie, ja też dawno nie grałem. Amunicja? Trzeba ją wykorzystać całą.
Super. Zrobimy sobie.
Dobra, załatwiony kolejny.
Ja sobie teraz robię te e, bandaże.
Mhm. Ty itemy się już zrespiły w tym.
No, one się...
Dopiero sobie świat. A jak się gasiło not noktowizor?
E, N K.
Dzięki. E, dobra, to sobie na to.
Jezus Maria, jestem ślepy. Strzelam jak warzywo totalne.
Jezus.
Jak już się tam dotrzemy do siebie, to ci pokażę, gdzie się osiedlimy.
Okej. Okay. Uff.
Bo mam już pomysł.
Dobra. Eee, mam katanę, co to jest, a nie to.
Ale idź jak coś w stronę, jak masz tą radiostację, co nie? To idź w odwrotną stronę niż radiostacja.
Okej.
Czyli jak masz iść w stronę radiostacji, to nie masz iść w stronę radiostacji, a w drugą.
Drugą. Okej. Co tutaj jeszcze eksploruję.
Mhm. W ogóle najlepiej idź drogą, w, drogą ciągle. W tamtą stronę.
Eee, jak się rozwaliła broń, to ona znikała?
Mhm.
Okej. Jezus, ale te zombie są opóźnione. Eee, Ej, a przypomnij mi e, te e, gaskany, znaczy no te... O Jezus, niewidzialny zombie.
Uwaga, w dalszej części filmu mogą się pokazać dziwne artefakty.
Bo pamiętam, że za radiostacją była farma tam.
Tak, była, była.
Dobrze pamiętam? A w drugą stronę też była farma, pamiętam.
No tak, ale w drugą stronę też dotrzesz na lotnisko, gdzie ja jestem.
Ja jestem na tej drugiej farmie.
Mhm. Jak na razie to ja sobie tutaj w farmie expa i zbieram jeszcze amunicję. Jezus Maria!
Okej.
Miałem on nagrywać mikrofon Audacity, a nagrywam O B S, brawo ja. Oho, umarłem se.
Świetnie. Jesteś blisko. Dobra, jesteś blisko lotniska. Dobra, tam nagrywaj już tak, ja nagrywam tak. O, świetnie.
No, nagrywam, ale może być tak trochę za głośno.
No, u mnie jest okej. Dobra, chodź tutaj na lotnisko do mnie. Nie! Jezus Maria. Mówiłem, że nie nagrywam. Prędzej tak niż przez te zombiaki, to ja zginę z pragnienia.
Dobra, jestem.
Okej. Jak coś, Tefek, to ja już... Yy, chodź tutaj do mnie, ja ci dam broń. Jak, jak...
Chodźmy na tą farmę.
No ja muszę iść po żarcie.
Okej. A masz amunicję?
Yy, mam. Mam tylko pustawe magazynki, więc wiesz. Mam sobie jeszcze zostawiłem dwie, dwa pełne, bo...
Okej, okej.
Jednak no. Mogę ci dać jeszcze... Yy, masz jeszcze dwa magazynki. Zostawiłem ci na drodze jak coś. Idę dalej. O kurde.
No dobra, ja też idę z tą. Gdzie ta farma jest generalnie?
Ona biegnie ciągle drogą, to tam dotrzemy. Dobra, jak coś ja zboczyłem, bo tu będzie zaraz...
No okej.
Tak, tu jest yy, baza rybaków, jak coś. Tu jest baza rybaków, a ja potrzebuję ubrań.
Okay.
O Jezus Maria.
No, ile odcinek, ile, ile odcinek chcesz nagrywać? Ile minutowy?
Co?
Iluminutowy odcinek chcesz nagrać?
Yy, no ja nagram tak z trzydzieści minut i to obrobię.
Mhm.
I wyjdzie z piętnaście.
Tak coś koło trzydziestu minut. Mówiłem ci, że do trzydziestu minut mam czas. I tak ja to teraz wycinam, więc ty też to wytnij. Ten kawałek.
Wyt... Mam montażystę, po co ja to będę wycinał X D?
No tak, masz kapitana Rexa.
<laughs> Mojego starego kolegę.
Jezus Maria, gin, ty głupi... O, jest zombiak, zginął. Świetnie, timing, on zginął i mówię o tym. Ze mną jest coraz gorzej. Nie, jeszcze wybuchający zombie. Gin. Bo wino szatana.
Ej, biegający.
Dostałem strzała. Świetnie, strzeliłeś we mnie.
Dobra, zdech. Ciebie?
Tak.
X D.
Mam coś cięższego kalibru.
Po ilu itemy znikają?
Nie wiem w sumie, to zależy od ustawień serwera. Później tak będzie trzeba zedytować te ustawienia serwera, bo za szybko znikają.
Ja nic nie zmieniałem.
I w ogóle za szybko się pojawiają.
Właśnie zauważyłem.
Ja ci później pomogę to zedytować. Tak, bo tym razem ja nie hostuję. Żeby nie było.
<laughs> Tym razem ten, ten lepszy hostuje.
Lepszy oczywiście w nawiasie, żeby nie było.
<laughs>
W cudzysłowie, przepraszam. Chodź, tu masz y, z tą... Boże.
Ja już stamtąd poszłem.
Słowo mi ukradło. O, mam mapę jak coś.
Okej.
I tak mapę mam w głowie, więc...
Ona się bardziej mi sprzeda X D.
No, tobie się bardziej przyda.
Ty chcesz się osiedlić tam, gdzie jak kiedyś graliśmy na tej mapie? I tam?
E, nie, nie tam.
Nie.
Ja chcę się zupełnie gdzie indziej osiedlić. Eee, chcę się osiedlić na takiej wyspie.
Mhm.
Ale to nie jest jak coś wyspa. To jest po prostu tam jest wyspa, na tej wyspie, bo tam jest inne drewno. Wytrzymalsze.
Aha, dobra, ja, ja już jestem chyba na tej farmie.
Dobra, ja mam spoko źródło teraz jedzenia, bo mam wędkę.
Hmm. Nigdy nie umiem łowić w tej, w tej grze.
Łatwe jest łowienie. Biegnę tam do ciebie. Masz coś do picia?
Nie.
Okej. Muszę się do tego miasta przebiec.
Są to moje itemy? Są. Skąd on idzie?
Trzy strzały. Jezus Maria! Boże, jestem... Ta gra mnie terroryzuje.
<laughs>
Soczek. Łyknij soczek. Więcej soczku. Łyknij więcej soczku.
Nie, a w nocy zombiaki były bardziej wytrzymałe, tak?
Yy, zależy, jak... musi być taka specjalna noc.
Aha, księżyc tak, Blood Moon.
Mhm. Coś w tym stylu. Wtedy one mają takiego powera. Jest z nich więcej expa, są silniejsze, chyba więcej ludzi.
O, piłem mechaniczną.
O, to zawaliście. Nie używaj jej na zombie, bo ona się tu szybko psuje.
Wiem.
Nie wiem, czy ja czasem nie kaputnę przez radiację. I będzie trzeba mi szukać zaraz tych yy, tabletek.
Tutaj jest łopata. Nie, tego nie chcę. I druga piła mechaniczna.
Pobieraj ją. Mam, mam ten jak coś, yy, gaskana.
Biorę, biorę. Okej.
Oj, mi już spada radiacja, mam dwadzieścia osiem, zaraz będziemy musieli płynąć do... O, butelkowana woda, świetnie. I zboże. Zawaliście jeszcze. Dobra, ja płynę już jak coś do... Muszę się przepłynąć do baz, w sensie do innego miasta po leki.
Okej.
Polcie gumę.
Tu mi się to pływa, więc przyda. Boże. Jezus Maria, logopedów nie ma tego teraz pływa. A ja powiedziałem przyda. Gdzie to jest? Tutaj i to jest diving. Stratford chyba jest bliżej niż Alberta. Dobra, nie chce mi się z nimi walczyć. Więc po prostu przejdę niezauważony. Tak będzie najlepiej.
Będzie nam potrzebna cywilna amunicja?
Cywilna amunicja? Ty strzelasz cywilną amunicją.
A.
dziewięć procent, osiem procent. W sumie zaraz się do militarki też przejdę.
Ja idę do tego miasta, w którym byłem wcześniej, co nie?
Okej. Jak coś przedłużyłem sobie swoje życie na chwilkę. Bo wziąłem witaminy.
Ta radiacja spadała tylko wtedy, gdy się zombie zaatakował.
Ona spada jak już jej miałeś bardzo mało, to wtedy zaczyna ci spadać. Dobra. Już. Już się udało. O nie, dalej spada. Muszę wziąć jeszcze te tabletki. Już jest okej. Już nie spada. I tak jeszcze wziąłem sobie syropku trochę. <coughs>
Zombiaki rozwaliły jakieś auto.
Mhm. To nie ma problemu. Póki nie nasze, to...
Tak, dokładnie to to było takie, co z tyłu mogło mieć bagaż.
O kurde, jak... O nie! To co nienawidzę w tych zombie. Że one biją cię z kilometrów. Dobra. Tym otóż akcentem, gdzie wymordowałem właśnie całą grupę zombie, skończymy ten odcinek.
Tak samo ja wymordowałem grupkę zombie, kończę odcinek. A więc ze mną był Bartoszek.
Ze mną Tefek, żegnam.
Nara.